Jeżeli przyjmiemy ten milion pięćset, ja zakładam, że to są polegli, kontuzjowani, ranni, zaginieni z różnych przyczyn i też dezerterzy, bo ostatnio Rosjanie mają jednak z tymi dezercjami większy problem. Mówi się no, o około trzy tysiące dezercji miesięcznie. Kijów mówi, że straty rosyjskie są trzykrotnie wyższe. To by oznaczało milion pięćset tysięcy rosyjskich, pięćset tysięcy ukraińskich. I, i to mi się wydaje, ten stosunek strat wydaje mi się prawdopodobny, chociaż moim zdaniem z, z biegiem czasu on może, on może być coraz mniej korzystny jednak dla ukraińskiej strony. O tym, że Rosjanie mają straty wyższe niż są w stanie uzupełniać, to świadczą ostatnie decyzje rosyjskiej Dumy, czyli w tej chwili każdego rezerwistę bez mobilizacji, tak, można wysłać na wojnę na Ukrainę. No, po co zrobiono ten? No, no powód jest wyłącznie jeden. Ro-, Rosjanie ponoszą wyższe straty, niż są w stanie je uzupełniać.